Siemano. Bardzo szybko dzisiaj typy na niedzielę. Ode mnie i rozkosznej Pati. Ode mnie cofamy się na początek XXI wieku i uważamy za pewniaków w Anglii zwycięstwa Manchester United i Arsenalu. Manchester grał u siebie z Chelsea. W zasadzie bazujemy chyba tylko na tym, co się działo w okresie przygotowawczym. Chelsea słabo, Manchester United obiecująco. No, pozbyli się Lukaku. Zobaczymy. No myślę, że dadzą dzisiaj radę i Chelsea dopiero się będzie rozpędzać w trakcie trwania sezonu. Natomiast Arsenal gra na wyjeździe z Newcastle. No tu Newcastle to jest chyba ostatni sezon w Premier League. Wydaje mi się, że to jest drużyna, która nie ma w ogóle czego szukać. A Arsenal fajnie wzmocniony w ataku. Do tego David Luiz gdzieś tam to przytrzyma z tyłu. I jak nie lubię tej drużyny, tak myślę, że mogą namieszać w tabeli w tym sezonie i powalczyć o tą pierwszą czwórkę, jest absolutnie w ich zasięgu. Także tyle ode mnie, natomiast z ligi francuskiej newsik od Pati. Spotkanie Lille z Nantes, zwycięstwo gospodarzy łamane przez plus 1,5 bramki, kurs 2,65. Także mówi, że to nie jest taki pewniaczek, ale że można zagrać. Także oczywiście polecam. Życzę zwycięstw i udanej niedzieli. Siemano.